Dzień dobry Państwu, witam w poniedziałek, 9 dzień stycznia i dzisiaj o sprawach całkiem przyziemnych. Byłem ostatnio na północy, jechałem autostradą 400 na południe od Sudbury. Nie widziałem jeszcze tak złej nawierzchni autostrady, po prostu tak jakby to były jakieś płyty wyłożone, no po prostu bum, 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 jak w starych czasach na jakichś enerdowskich autobanach pohitlerowskich. Coś niebywałego, zwłaszcza, że no cóż, ta autostrada nie tak dawno tam powstała. I to tym się zacząłem się interesować tym wszystkim, bo jakoś tak dziwnie tutaj u nas w Kanadzie jest <clears throat> ta nawierzchnia bardzo zła. I również w Mississaudze, w Toronto, ja już nie mówię o tym, że jest nieoznakowana, że nie ma pasów odblaskowych, że nie ma światełek wtapianych, to tak jak w większości krajów europejskich, w asfalt i że to bardzo dobrze widać w nocy, że jak tutaj są jakieś rozkopy, remonty i tak dalej, to właśnie jest to wszystko bardzo mało widoczne, gdzieś tam namalują jakiś jeden pomarańczowy pasek i wszystko. Proszę Państwa, także byłem na północy, od Sudbury w parku Windy Lake. Piękna rzecz, zwłaszcza teraz zimą, zamarznięte całe jezioro, ale no właśnie, kanadyjskie drogi, tak jak bardzo dużo innej infrastruktury, pozostawiają wiele do życzenia. I dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że to jest układ korupcyjny. Ci sami dostają te same kontrakty od bardzo dawna, a poza tym asfalt, który się w Kanadzie kładzie, jest mało trwały. Dlaczego? Dlatego, że dodaje się do niego przerobiony stary olej silnikowy, jakieś tam inne dodatki i zamiast wytrzymywać 10, 15, 20 lat, wytrzymuje 5-6. Wszystkim jest to na rękę. Asfalt jest tańszy, robi się częściej, jest front robót, a mówi się innym, no przecież ekologicznie, prawda, wykorzystujemy te stare rzeczy i w ogóle niższa emisyjność tam z tego, co się oczywiście o tyłka potłuc, bo jak się robi kilka razy, to ta emisyjność jest o wiele, wiele większa. Mówimy o tym osławionym emisji tam dwutlenku węgla do atmosfery i tym podobnych rzeczach. Więc proszę Państwa, po prostu żyjemy w kraju, w którym bardzo wiele rzeczy jest zastanych i zasiedziałych. One takie są od lat, te same rodziny na tym wszystkim tam robią swoje interesy, ale jest coraz gorzej. No właśnie jest coraz gorzej, dlatego że Świat idzie do przodu i to już nie jest tak, że możemy wszystkim mówić, o, żyjemy w najlepszym kraju świata i tak dalej, popatrzcie na inne kraje. No właśnie, patrzymy na kraje azjatyckie, patrzymy na Chiny i widzimy, jak to można tam robić. Oczywiście będą Państwu wmawiać, że to, że kanadyjskie drogi są złe, to jest wynik klimatu, zwłaszcza zmian klimatu, prawda? Duże różnice temperatur tutaj wpływają na asfalt. Jest to kolejna bzdura, bo w krajach, w których jest podobny klimat, a nawet większe różnice temperaturowe, drogi są zadbane i generalnie trzymają się lepiej niż tutaj u nas w Kanadzie, trwają dłużej. I właśnie to jest ta główna rzecz, że no można robić dobrze, tylko że musiałby być w tym jakiś interes. A ponieważ interesu obywatelskiego nie ma, ponieważ nikt o nasze pieniądze nie dba, bo wszystko to są koterie i poukładane różne kraniki i różne rzeczy, no to właśnie wygląda to dokładnie tak, jak wygląda teraz. Proszę Państwa, mówię też o tym dlatego, że dlaczego o tych oznakowaniach tych dróg, dlatego, że pojawiła się taka myśl, żeby ograniczyć jasność świateł, bo no teraz, gdzie mamy te światła LEDowe w samochodach, to wszyscy mają tak jasne światła mijania. Niektórych to oślepia. No ale proszę Państwa, jak nie ma z tych pasków, no to przecież to jest kwestia bezpieczeństwa. To ledwie widać na tej drodze, co tam, zwłaszcza jak jest posypana solą, biała cała, albo w nocy, gdy jest mokra. Naprawdę z tego są normalne wypadki drogowe. To jest niebezpieczne. A tutaj wskazuje się na problem zupełnie drugorzędny. Jak kogoś tam ktoś sprzeciwka oślepia, to może się patrzeć na drogę w innym kierunku, na pobocze, obojętne. No w każdym razie oświetlenie jest bardzo ważne w naszej sytuacji. I tak jak mówię, drogi mogłyby być o wiele lepsze, trwalsze, ale nie są, bo jest akurat właśnie tego rodzaju układ. On powstał przez ileś tam, może nawet i dziesiątków lat. Znamy tutaj różnych tam królów asfaltu właśnie, którzy w ten sposób czerpią zyski z tego, że nie muszą konkurować. Ale teraz coraz częściej muszą. Konkurencja jest coraz bardziej globalna również te rzeczy, a poza tym w krajach takich jak Chiny korupcję tępi się w tradycyjny sposób, więzieniem i do kary śmierci włącznie. Tego u nas nie ma, u nas jest bezkarność i u nas jest to poczucie, że no, udało się tyle razy, to uda się jeszcze raz, ale przede wszystkim udało się temu, tamtemu, znajomemu, ten tak żyje, to ja też tak mogę i spróbuję, czy tak będę mógł. Zresztą temu sprzyja Kultura imigracji, jak gdyby to, co imigranci przywożą ze sobą z krajów afrykańskich, z Indii, no te wszystkie koterie, rodzinne powiązania, to, co jest inne niż kultura brytyjska równości wobec prawa i rządów prawa. Rule of law. To coraz bardziej zanika. Tego praktycznie już nie ma. Proszę Państwa, tyle na dziś o złych kanadyjskich drogach. Zamarza nam jezioro Ontario. Proszę popatrzeć.